A potem w wielu miejscach w Europie. I to nie było takie mierzenie, że ktoś sobie wyszedł i zmierzył temperaturę, tylko regularne mierzenie całodobowe w odstępach godzinnych zapisywana była temperatura codziennie przez dziesiątki lat. Były luki miesięczne i tak dalej, natomiast jeżeli się te luki pominie, to uzyskuje się bardzo konkretny zapis temperatur. Po uśrednieniu tych temperatur otrzymujemy, że w wieku XVIII, między rokiem 1700 a 1800 nastąpiło globalne ocieplenie dużo bardziej intensywne niż ocieplenie, które przeżywamy w XX wieku. I globaliści z IPCC w ogóle się tym problemem nie zajmują. W ogóle się nie zajmują. Ja w internecie znalazłem, ona teraz w tej chwili zginęła z internetu, publikację Columbia University w Stanach Zjednoczonych, w którym jakaś wykonana była praca studencka, no ale to było pod egidą władz uczelni, gdzie próbuje się sugerować, że wzrost temperatury w XVIII wieku, nie mówiąc o ile, był spowodowany aktywnością rolniczą człowieka. No, jaka mogła być aktywność rolnicza człowieka? No, hodowla prawdopodobnie, w związku z tym, co? Metan, że tak powiem, wydzielany przez woły robocze, bo co mogło wtedy? I co? I to wtedy było trzykrotnie mniej więcej ta intensywność, bo zwróćcie uwagę, tutaj jest pokazana intensywność tego ogrzewania, była trzykrotnie wyższa intensywność globalnego ocieplenia w XVIII wieku niż teraz. Nie było wtedy elektrowni węglowych, nie było produkcji energii, a ocieplenie występowało. Mało tego, po tym okresie od około roku 1790 do roku 1840 nastąpiło globalne oziębienie. Z powrotem, oczywiście mniejsze, nie było takie, jakie było w XVII wieku. Natomiast od około 1840 roku występuje globalne ocieplenie na całym świecie, ono występuje z dwoma wyjątkami. W końcu XIX wieku było niewielkie globalne oziębienie, ono jest tu pokazane, i spore globalne oziębienie było między rokiem 1950 a 1975. Czy to było jakieś takie zauważalne dla ludzi globalne oziębienie? Globalne oziębienie, przez cały czas mówię. Otóż ja tu przeczytam wycinek Newsweeka z 28 kwietnia 1975 roku. Proszę słuchać.
30 lat temu. Klimat na Ziemi rozpoczął dramatyczną zmianę. Ochłodzenie powoduje skrócenie cyklu wegetacyjnego i obniżenie produkcji żywności. W Anglii okres wegetacji od roku 1950 skrócił się o 2 tygodnie. Ocenia się, że z powodu globalnego oziębienia spadek produkcji żywności wynosi 100 tysięcy ton rocznie. W kwietniu 148 tornad spowodowało śmierć ponad 300 osób, a straty w 13 stanach USA osiągnęły pół miliarda dolarów. Spodziewane są reperkusje polityczne tego zarówno w krajach północy, jak USA, Kanada i ZSRR, ale również na obszarach tropikalnych, jak Indie, Pakistan, Bangladesz, Indochiny, Indonezja. Naukowcy twierdzą, że incydenty pogodowe świadczą o fundamentalnych zmianach klimatu. Badania satelitarne wykazują znaczące pogrubienie warstwy śniegu na półkuli północnej. Niemal pewnym jest zmniejszenie produkcji żywności do końca XX wieku. Naukowcy z NOAA, to jest amerykańskie stowarzyszenie, agencja, Państwowa Agencja Pogodowa, wykazali, że w latach 1964-72 ilość promieniowania słonecznego docierającego do USA zmniejszyła się o 1,3%. Pojawiły się złowieszcze sygnały, że rozpoczęły się na Ziemi dramatyczne zmiany klimatu i że te zmiany wróżą drastyczne zmniejszenie produkcji żywności. Wraz z poważnymi implikacjami tego w polityce światowej niemal każdego narodu na Ziemi. Spadek produkcji żywności może zacząć się niebawem, prawdopodobnie w ciągu najbliższych 10 lat. Proszę zwrócić uwagę, że naukowcy tym samym niemal językiem co teraz udowadniają tezę, że tak powiem, przeciwną. No kto ma rację? Czy tamci, którzy straszyli globalnym oziębieniem, czy współcześni, którzy straszą globalnym ociepleniem? Tak powiedziałbym, serce mi mówi, że rację mają raczej ci, co się boją globalnego oziębienia, bo jak jest za zimno, to sobie trudniej poradzić, niż jak jest za ciepło. Jak spada produkcja żywności, skraca się okres wegetacji, to wydaje mi się, że to jest groźne. W tej samej audycji radiowej, którą wspomniałem, profesor Marks mówi tak. Szersze zagrożenie. Bodźce wywołane zmianami klimatu powodowały rozwój cywilizacji i korzystne zmiany w mózgach ludzi. Nie, to pan profesor Marks, że tak powiem, pozytywnie się wyraził. Natomiast pan profesor Krzysztof Szamałek mówi, zmiany klimatu wywołują na Ziemi migracje i konflikty. Z tym, że chciałem zwrócić uwagę, że migracje raczej powodują oziębienia, bo gdzie ucieka się raczej przed zimnem, a nie przed ciepłym. No od ciepła raczej się nie migruje, no ale również taki powód jeszcze kolejny.
Natomiast odniosę się do tego podniesienia się poziomu mórz, o którym wspomniał profesor Szamałek. Jeżeli obserwacje mówią, że od roku 1900, mniej więcej przez 33 lata ostatnie, nastąpił wzrost temperatury o 0,6 stopnia. To jest więcej niż 1/3 tego, co profesor Szamałek mówi, że może się zdarzyć nam do końca XXI wieku. No i czy ta 1/3 spowodowała wzrost poziomu oceanów o 1/3 metra? Czy ktoś gdzieś słyszał, że o tyle już wzrosło od 77 do 80 roku? Czy tyle wzrosły poziom oceanów? Nie. No, naukowcy stwierdzili teraz, że poziom oceanów opada. No dlaczego tak się dzieje? No, jest prosta sprawa. Jeżeli góra lodowa topnieje, to po stopieniu, to wynika z prawa Archimedesa, jak się zastanowicie, to po stopieniu zajmie dokładnie tyle miejsca, ile ona miała przed stopieniem, tyle, bo ona wypiera tyle wody, ile sama waży. W związku z tym ze stopienia góry lodowej pływającej nie ma możliwości, żeby nie zwiększa się poziom wody w oceanach. Poziom wody w oceanach by się zwiększył wtedy, gdyby lodowce się rozpuszczały na lądach i ta woda z lodowców spływała w dużych ilościach do dołu. Ale czy to się obserwuje? Nie, nie obserwuje się, bo na skutek wzrostu ilości wilgoci w atmosferze ta wilgoć w postaci śniegów opada na Grenlandię, na Antarktydę i tam warstwa śniegu i lodu rośnie około od 30 lat, o tym okresie ocieplenia ostatniego, o którym mówimy, rośnie około 20 cm rocznie, przyrasta tego śniegu na Grenlandii. W związku z tym jest powód, że ta ilość wody w oceanach się zmniejsza, nie zwiększa na skutek globalnego ocieplenia. Teraz ktoś straszył suszami. Ja cytuję pana profesora Krzysztofa Szamałka z innego opracowania, ale z tego opracowania, gdzie on jest specjalistą, się dobrze zna. Minister Szamałek mówi między innymi o tym, że dzięki badaniom, jakie prowadzi PIG, to jest chyba Państwowy Instytut Geologii, i obiektywnym analizom przekonujemy się, że Polska nie jest obszarem klęski ekologicznej oraz że w ostatnich latach stan środowiska, zwłaszcza wód, znacznie się poprawił. Globalne ocieplenie poprawia stan wód w Polsce. W 50., 60. latach na północ od Krakowa była tak zwana pustynia błędowska, nic nie rosła. Teraz tam są zielone gaje w tym czasie. Teraz rosną po 50 latach. W związku z tym to globalne ocieplenie wcale nie osusza, tylko powoduje większe nawilżenie. Tak jak spada śnieg na Grenlandii czy na Antarktydzie, to jest więcej wilgoci i która sprzyja roślinnościom na terenach naszej szerokości geograficznych, co też powoduje korzystne warunki, jeśli chodzi o kulturę rolną. Teraz Po co się o tym mówi? No tutaj by się warto spytać Sherlocka Holmesa. Jeżeli tutaj są takie rzeczy, że się mówi rzeczy albo niesprawdzone, albo wprost nieprawdziwe, to komuś na tym musi zależeć. No ktoś za tym stoi. No to warto by się zastanowić, kto za tym stoi. No i ja tutaj czytam z wydawnictwo ostatnie komunikaty Unii Europejskiej. Bo globaliści uważają w ten sposób, że ze względu na to, że jest globalne ocieplenie, trzeba je zwalczyć, a zwalczyć można jedynie takim sposobem ograniczyć produkowanie dwutlenku węgla. Skąd ograniczyć? Ograniczyć z energetyki opartej na węglu kopalnym. Nie na innych rodzajów, nie na ropie naftowej, nie na samolotach, który jeden samolot lecący ze Stanów Zjednoczonych do Europy to zostawia w atmosferze ponad 300 ton dwutlenku węgla. Nie wiem, czy ktoś wie. No, o tym, no, tego dwutlenku węgla się nie zwalcza. Zwalcza się tylko energetykę węglową.